Dzień dobry, szanowni widzowie. Witamy w tych niezbyt standardowych okolicznościach, jak na dyskusję o sprzęcie audio. Mianowicie znajdujemy się w Bieszczadach. Jestem lekko zmordowany, gdyż moja kondycja nie pozwala na skoczne bieganie. Jesteśmy już 3 godziny na trasie. Tu jest taka nagła myśl. W przypadku na przykład takiej wycieczki jak Bieszczady bardzo ważną rzeczą jest umiejętność pakowania tylko niezbędnych rzeczy, jakie są Ci absolutnie potrzebne, bo będziesz to dźwigał na plecach. I troszeczkę można by zrobić analogię do naszych obecnych mieszkań, zwłaszcza w miastach, kiedy mieszkania nie są za wielkie, chcielibyśmy jednak mieć nasze zabawki, mieć zabawki na dobrym poziomie, ale możliwie skompensowane. No ale że tutaj nie ma prądu, także teraz idziemy w troszeczkę inne miejsce, gdzie pokażę Wam bardzo fajną zabawkę od Anglików.
Drodzy widzowie, znajdujemy się w górach na wakacjach i poza deptaniem pięknych ścieżek górskich, tutaj też często znajduje się okazji i czas na inne przyjemności, które wykorzystam w tym momencie, aby pokazać Wam pewną paralelę do całej typologii właśnie samego Naima serii Uniti, bo ona nie składa się tylko z jednego modelu Atom, ale tych modeli macie tam kilka, zwłaszcza modeli zintegrowanych, czyli all-in-one. Macie model najpotężniejszy, najdroższy, o największej mocy na kanał, no i jeszcze nie mieliśmy go okazji testować. Macie model pośredni, czyli model Star, o trochę mniejszej mocy i trochę bardziej łaskawy dla portfela. No i na samym końcu Naim Atom, co zupełnie nie oznacza, że jako najsłabszy i najtańszy należy go traktować po macoszemu, gdyż nadal dostajecie produkt bardzo wyrafinowany, dokładnie przemyślany i cały czas produkt klasy premium. Jeśli by ktoś zapytał, co to obok mnie stoi, Ursa Major. Macie w Bieszczadach wytwórnię naprawdę bardzo wysokogatunkowego piwa. Perfekcyjnie trafione do dzisiejszego nagrania, gdyż Naim jest z Wielkiej Brytanii i macie piwo w stylu Light English Pale Ale. Może czas Wam w końcu pokazać wzmacniacz. Oto przed Wami Naim Uniti Atom. W tym momencie jeszcze wyłączony i właśnie zacznijmy od włączenia i tego, w jaki sposób się możecie komunikować z urządzeniem, bo to jest gdzieś taki pewien element, na który się bardzo rzadko zwraca uwagę i sam przyznaję, że to pominąłem troszeczkę rozmawiając o jego większym bracie, a to jest, wydaje mi się, jeden z takich niosących ciekawą przyjemność właśnie elementów zabawy z tym oto sprzętem. Oczywiście możecie go używać po prostu z przycisków fizycznych, Odpalmy go. Macie 4 przyciski plus genialne pokrętło na górze, pokrętło głośności i w momencie, kiedy go dotykacie fizycznie, czujecie, że to wszystko jest wykonane naprawdę premium. Jest to bardzo małe urządzenie, bardzo elegancko wykonane. Z przodu macie czarny, błyszczący plastik plus duży 5-calowy wyświetlacz. Ja wiem, że to może nie wyglądać tak powalająco na nagraniu, ale kiedy dotykacie się do tego urządzenia i czujecie, że to jednak jest kawał aluminium, to jest po prostu taki przyjemny element. Możecie użyć pilota, którego dostajecie od Naima. Naim, przyznaję, nie poszedł po taniości, bo ten pilot w momencie, kiedy regulujecie głośność, niezależnie czy to jest właśnie na pokrętle obrotowym, czy to jest przez samą aplikację, do której za chwilę przejdziemy, czy na pilocie, zwiększa Wam się wartość na ekranie, ale zwiększa Wam się też jakby wyświetlenie na pokrętle głośności, co jest bardzo przyjemne. Jest automatycznie działające podświetlenie. Nie na zasadzie, że musicie nacisnąć jakiś guzik, po prostu bierzecie pilota i on zaczyna świecić. Małe ale. Ten pilot jest z takiego błyszczącego plastiku, który jest łatwo porysować i ślady palcy na nim będzie widać. No ale jest jeszcze jeden sposób komunikacji, ten, z którego prawdopodobnie najczęściej będziecie korzystać w momencie, kiedy zakupicie taką oto zabawkę, czyli smartfon i jego dedykowana aplikacja, którą Naim oferuje. Patrzycie na tę aplikację, macie po kolei zaprogramowane radia, radia internetowe, utwory, które zaznaczyliście jako swoje ulubione i w tym momencie pokazuję Wam na jakiej platformie, czyli na Tidalu, możecie bezpośrednio szybko do nich wskoczyć. Oczywiście wybór wszystkich źródeł, z których on może korzystać i to wszystko działa. Tyle, że przez to, że to działa tak naprawdę dobrze, ma fajny layout, po prostu patrzycie, udana aplikacja, a to jednak trzeba przyznać, nie jest aż tak naturalne w sprzęcie audio. W sprzęcie audio większość tych dedykowanych aplikacji, nazwijmy to, jest troszeczkę średnia. W przypadku Naima serio, ona działa. Ona działa cały czas, ona działa stabilnie i ona działa bardzo dobrze. Oczywiście do zabawy z takim Naimem potrzebujecie sprawnego i szybkiego internetu. Możecie też je używać jako soundbar do telewizora. Wystarczy go postawić, podpiąć głośniki, połączyć je przy pomocy kabla HDMI. Wasz telewizor się łączy i w tym momencie, regulując głośność telewizora, regulujecie głośność urządzenia. Pozbądźmy się YouTube'ów. I tak samo widzicie, urządzenie się wyłączyło po wyłączeniu telewizora. Jasne, możecie go używać właśnie w spięciu z telewizorem, kabel HDMI wystarcza. Dla mnie ciekawszą rzeczą jest to, jak on działa sam z siebie. Przenieśmy go w tym momencie w trochę ładniejsze miejsce i porozmawiajmy o jego szczegółowych funkcjach. Czym zasadniczo w takim układzie, skoro już pokazaliśmy Wam jak działa, jest Naim Uniti Atom?
Trudno jest odpowiedzieć na to pytanie jednym słowem, dlatego że jest to urządzenie bardzo zintegrowane, łączące w sobie kilka oddzielnych elementów. Jasne, możemy użyć takiego sformułowania jak all-in-one, chociaż może to nie do końca oddawać, jak bardzo jest to zintegrowane urządzenie. Jasne, jest to wzmacniacz, macie tam wbudowany wzmacniacz, 40 W na kanał w klasie AB, proszę bardzo, podpinamy się różnymi złączami analogowymi i cyfrowymi, działa. Jest to też odtwarzacz sieciowy i to odtwarzacz sieciowy bardzo przemyślany, multiplatformowy. Jest to cały czas zgodne z dniem dzisiejszym, dlatego że Naim cały czas wypuszcza aktualizację na niego, więc jest to pilnowane, aby on cały czas był jak najbardziej na bieżąco i jak najbardziej komfortowy w użytkowaniu. Dostajecie bardzo kompletną paczkę i jedyną rzeczą, z której dodatkowo korzystałem, było podpięcie jego jeszcze przy pomocy kabla HDMI do telewizora u siebie. Na początku, jak spojrzałem na ilość złącz, stwierdziłem, hej, ale jest ich mało, mogłoby być więcej, mogłoby się przydać. Ale wbrew pozorom, wszystko, co jest potrzebne Wam w takim kombajnie, znajduje się już wewnątrz tego urządzenia i jest to zrobione też bardzo estetycznie. Nie widzicie żadnych anten, nie widzicie żadnych wystających dodatkowych elementów, wszystko jest zamknięte wewnątrz. A jeśli chodzi o złącza, no to zobaczcie sami, co dokładnie dostajecie. Ok, macie go odwróconego od tyłu, spójrzcie, co macie za złącza. Oczywiście zasilanie, no bez tego raczej nie zadziała. Następnie podłączenie głośników przez właśnie same banany. Tutaj akurat Naim nie stosuje żadnych możliwości zakręcenia, podłączenia gołych kabli. Stwierdzę, stać na Naima, to stać też na kable bananowe. Mimo wszystko dostajecie w komplecie te takie przejściówki. Złącze do podpięcia go do internetu, również po kablu. Chociaż wbudowane anteny macie za radiatorami i zupełnie ich nie widać żadnych wystających, więc jeżeli ktoś preferuje po kablu, proszę bardzo. Złącze USB możecie podpiąć pendrive, dyski z własną biblioteką muzyki, złącze HDMI do podpięcia się z telewizorem, 3 złącza cyfrowe, 2 optyczne, jedno koaksjalne i tak preferuję właśnie, żeby sprzęt miał więcej złącz optycznych, dlatego że jest to bardziej popularne rozwiązanie. Złącze, wejście analogowe oraz preamp, wyjście właśnie też analogowe jako lewy, prawy. Ja to na przykład użyłem przy innym modelu do podpięcia sobie dodatkowo subwoofera. Jasne, jest to złącze regulowane, zespolone z głośnością, więc na przykład chcecie mieć dwa subwoofery plus dwa takie głośniki podstawkowe, jak stojące obok Focal Hora. Proszę bardzo. Powiem Wam, że czuję się jak w jakimś programie kulinarnym bardziej niż na temat sprzętu audio. Ale cóż, przejdźmy w takim układzie do naszego dania głównego. Powiedziałem Wam, że w przypadku Naima jest to dosyć istotna kwestia, że to nie chodzi o parametry, bo parametry, jak spojrzymy na zasadzie 40 W w klasie AB, kilku złącz cyfrowych, jednego analogowego, Nie wyglądają przepotężnie, ale zaczynacie następnie patrzeć w inny sposób. Ok, jakie na przykład platformy sieciowe to obsługuje i lista jest cała. Jakie typy plików on potrafi odtworzyć z pendrive'a, z sieci, lista jest naprawdę ogromna i też nie do końca o to chodzi. Chodzi o taki element tak naprawdę spójności, który dostajecie, nabywając taki produkt. On jest ładny, on jest przyjemny w dotyku i gra bardzo sensownie. Nie brakuje Wam ani mocy, ani możliwości, ani funkcjonalności. Jest raczej takie myślenie, jak zapewnić użytkownikowi maksymalny komfort z zabawy, z obsługi tego urządzenia, niż zapewnić mu jak najwyższe parametry w danych tabelkach. No ale że sprzęt jest to sprzętem audio, więc też musi grać. W tym momencie odpalamy to z kolumnami podstawkowymi Focal Hora, Naim Focal, więc współpraca angielsko-francuska. Słuchamy i na końcu pogadamy, jak to gra. Brzmienie. No na pewno szczegółowe, żywe, dynamiczne, troszeczkę niespodziewanie mocne jak na ten rozmiar urządzenia i tą informację o mocy, którą dostajecie, bo to jest urządzenie, które jest zaprojektowane nie do tego, aby nagłośnić przepotężną halę czy bar, tylko wasz salon 30-40 metrów i z większością kolumn, tak myślę, że do 15 tysięcy za parę, bez problemu sobie poradzi. Jeśli nie wybierzecie jakichś bardzo wynalazkowych produktów, które będą miały bardzo niską skuteczność, te 40 W jest w stanie bez większego stresu napędzić dane kolumny. My akurat bawiliśmy się z Focalem Horą, całkowicie bez najmniejszego problemu porusza te kolumny podstawkowe, ale gdybyśmy na przykład, już mówimy o Focalu, wyciągnęli na przykład Arię, którykolwiek model, ten oto wzmacniacz też jest w stanie napędzić w takich pomieszczeniach 40 metrów te kolumny tak, abyście dostali pełnię brzmienia. Tutaj niczego Wam nie zabraknie. Góra jest dosyć czysta, góra jest dosyć wyraźna, ale też słyszycie, że on ma chęć pchnąć te kolumny takim ogólnie życiem, dynamiką.
Tempo grania jest bardzo dobre i macie takie wrażenie lekkiego też podbarwienia na dole. Tylko nie jest to takie mocne kopnięcie, bardzo potężne na dole. To nie jest tak, że on nagle ma tam filtr loudness. Bardziej jest to na zasadzie szybciej i żywiej niż mocniej i bardziej ociężale. Żywo i dynamicznie. Tak by należało go określić od strony brzmienia. To jest jedna sprawa. Raczej jest to urządzenie, które skupia się tylko i wyłącznie na tym, aby dać Wam jak największą przyjemność, a nie to, abyście w tabelkach mieli jak najwyższe wyniki. Przyjemność korzystania z niego jest naprawdę wysoka. Ja, kiedy po raz pierwszy na niego spojrzałem, rozmiar, cena i możliwości pod względem mocy na kanał, stwierdziłem, no nie. Bawiłem się nim trochę czasu i muszę przyznać, okej, był mój błąd, że w pewien sposób nie doceniłem tego urządzenia. Istotą nie jest to, abyście mieli jak najlepsze wyniki na papierze. Istotą sprzętu jest to, aby dawał wam jak najwięcej przyjemności z korzystania z niego i brzmiał jak najbardziej poprawnie dla waszych uszu. Naim to robi. Ja wiem, że on jest drogi, ale jeśli was stać na 12 tysięcy i chcecie minimalizm, jakość i fajną zabawkę, serio, warto na to spojrzeć. Dzięki za dzisiaj, a my lecimy dalej na szlak.